Jestem na załadunku, a tutaj takie cudo. <laughs> Nasza ulubiona marka. O, jaki ładny motorek. B M W. No ogólnie B M W, nie, nie wszyscy znają historię, robiło tylko motory. Yy, I B M W oczywiście miało yy, przestać istnieć. Oni mieli w ogóle zaprzestać produkcji i ta firma po prostu już chciała zrezygnować w ogóle z motoryzacji, nie? A zobaczcie, jak się rozwinęła. I zaczęli robić yy, właśnie yy, nie tylko motory, ale samochody, nie? No, fajny, fajny motorek, nie? No, ładnie w moim stylu, ale jak na te czasy, nie? Porównując do motoryzacji polskiej, no to nie ma, wiadomo, porównania, nie?
Jak się jedzie we Włoszech, to teraz, o, zaraz będziecie słyszeć takie ć, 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 o. Nie? Momentami tak jak gdzie papugi siedzą, nie? No, a tutaj koledze, wiesz, z firmy od, oddawałem te paletę, nie? On, Iveco przyjechał, on mówi, kurwa, nie? Staję i tak słyszę na parkingu coś trzeszczy, co tak trzeszczy? Ja mówię, że to papugi, nie? Kurwa, ja jechałem autostradą, myślałem, że mi koło tak ćwierka, nie? Tak cały czas kurwa robi, trzeszczy i trzeszczy. Ja myślałem, że to kurwa u mnie w aucie, kurwa, a to papugi, ja pierdolę, jaki zakręcony.
I tak cały dzień, że im, że im dziób nie boli, nie?
No, dojeżdżam do Austrii, bo jutro jest załadunek, zaraz idę spać. Siema, właśnie ósma rano, wbijam na Wiedeń. No, jestem na y, załadunku y, we Wiedniu. I tak czasem też bywa, nie? Gość mówi, że e, muszę czekać, bo pomylili i załadowali mój towar na inną ciężarówkę i czeka, aż wróci. <laughs> No tak bywa, nie? Także czekam na załadunek, robię kawę, nie? Bo to najcenniejszy poranny trunek, tak? Także miłego dzionka, uśmiechu i słonka. Siema, siema, witam wszystkich serdecznie. Wyglądam jak dziobak, jakiś ptak, kur... Zamaskowali mnie. Jestem w Austrii na załadunku i trzeba być profesjonalistą w pracy, tak? Eee, I trudno, trzeba się zamaskować, jak wymagają, nie? Na załadunku. Czasem nic nie poradzimy na głupotę, nie? Zacofanie jeszcze ma się tu niedobrze. <laughs> No, już kolega był, dowiózł mi paletę, przerzuciliśmy. Ja jadę, a on czeka, nie wiem na co. Romek.
No, na śniadanko oczywiście najlepsza jajecznica ze swojską szynką i swojskie wiejskie jajka, nie? Od rodzinki, także polecam. Oczywiście cebulka to raczej zimą, teraz to e, niepotrzebna, są aż tak witaminki. No i smacznego. Siema mordy, wszystkie niunie i mordunie. Tak się pracuje na busie, nie? A jak? I nie ma lipy. No, zrzuciłem Niemca, załadowałem i teraz lecę na Anglię, nie? Tu też jakieś cudo ładne jedzie, tak jak moje. Wiaterek wieje, muzyczka leci, no i elegancko, nie? I tak ma być. I się jedzie na wakacje, nie? Zajebiście. Wjechałem do Anglii, jest godzina za pięć dwudziesta druga. I zobacz, jak jest widno, kurwa. <laughs> Za pięć dziesiąta wieczorem. No i ładujemy, nie? No dawaj, dawaj, ziomek, się nie pierdol, bo nie mam czasu. Dajesz, kurwa. Te same ruchy, tylko dwa razy szybciej. Tylko nie wywal znowu. <laughs> No weekend w Anglii się zaczął i wszyscy jadą w stronę Dover, czyli na Włocha, gdzieś na wakacje, nad morze. No i korki, nie? Bo to piąteczek, weekend. No, mam prom o dwudziestej drugiej dziesięć, przypłynę będzie dwunasta, to czyli w Anglii, to będzie pierwsza w nocy we Francji, wjeżdżam, idę spać na sześć godzin, dopiero rano o piątej ruszę na Holandię, wyjebane mam, nie? Nie będę po nocach jeździł. Kolejny zjebany dzień busiarza. Lecę we Francji do Holandii na odprawę, ogólnie nuda w pracy.
Have you never been alone? Have you never tried? Have you never been happy? Just to hear your song. Have you never been alone? Have you never tried? Have you never been happy? Just to hear your song.
No i tak jak widzicie, w kółko karuzela się kręci, nie? Italia, Austria, Niemcy e, i Anglia, e, teraz i we Francji dzisiaj jestem znowu, e, właśnie w Holandii widzicie, samoloty latają, bo jestem na prawie na, na lotnisku, jadę na poniedziałek e, e, na Niemca, teraz jadę weekendować gdzieś z busiarzami na Bajerę trzeba jechać, tak? E, później się ładuję i znowu na Anglię i tak w kółko. E, I tak właśnie nasza busiarska robota wygląda. Także coś się zawsze dzieje. Oglądajcie moje filmiki. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Miłego weekendu, miłego dzionka, uśmiechu i słonka. Suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć, nara. I się widzimy, nie? A jak?